Teraz tak. Yy, chciałem tutaj, nie mogę wszystkiego zdradzić, wybaczcie mi, ale chciałem tutaj wyrazić, bo widziałem, byłem przy rozmowie i Marcin Osadowski, którego znacie, że to jest ojciec dyrektor prawie wszy- wszystko mogący. Widziałem jego rozmowę z bardzo poważną osobą z YouTube'a.
Wojtek, nie mówmy o tym.
Zaraz, zaraz powiem tylko tak. Byłem dumny i szczęśliwy, że mamy takiego ojca dyrektora, ponieważ nie dał się tej pani, wiecie, że w moich ustach to prawie jest, że tak powiem, obraza, nie dał jej się rozwinąć w klasyczny sposób, bo ona przygotowana przez swoich P R-owców do specyficznego traktowania klientów, nie dał się zastraszyć, postawił ją na baczność, moment, postawił ją pięknie na baczność, kulturalnie, kulturalnie. Tak ją zagnał do narożnika, że właściwie mógł jej zdjąć majty i wyruchać. Nie zrobił tego.
Wojtek.
Zaraz! Mam prawo do swoich... Stałem z boku i patrzyłem, jak kobiecina...
Nie postponuj jej, Wojtek.
Nie! Zaraz, ona jest tylko pracownikiem.
Ona na końcu się też przyznała, że jest pracownikiem, ma wytyczne i kurwa ją boli, ale nie może, no.
No i o to... Tak, i, i to jest ten moment. Więc poprosiliśmy, że jeśli będzie nadgorliwa, jak Polacy w zagranicznych firmach, którzy stają się nadzorcami Polaków i stają się gorsi niż wytyczne im nakazują, że doprowadzają do sytuacji takiej jak w Mławie.
Dlatego odpuść jej.
Dowiedzieliśmy się od kamratów z Mławy, że w L G, w firmie, która jest własnością Koreańczyków, nadzorują Polaka, Polaków Polacy.
I mówią, Koreańczycy są zajebiści, szanują, dbają, wszystko dobrze płacą.
Tak, ale polskie karbowe.
A Polacy się muszą kurwa wykazać, że jeszcze, jeszcze, jeszcze.
I tak gonią tych ludzi, że ci ludzie wypierdalają na przerwę, trzymając w jednym ręku papierosa, w drugim bułkę, jeden gryz, jedno sztachnięcie, bo ich traktują jak bydło. Więc kurwa, nadejdzie godzina rozliczenia. Powiedzieli ci ludzie, że już są takie sytuacje, że się Polacy zwalniają z pracy, bo nie wytrzymują tej presji. Ja pierdolę! Zżydzieliście?
Zżydzieli.
Czy wyście kurwa zżydzieli, a może jesteście Żydami? Więc Polacy, wiele od was nie wymagamy. Wymagamy od was, żebyście obudzili w sobie podstawowy odruch solidaryzmu narodowego, że nie podpierdalaj Polaka tylko dlatego, że jest Polakiem i że ch- chcesz się podlizać żydowskim kurwom czy obcemu pracodawcy. Bądź Polakiem, nie szabesgojem.
Bądź Polakiem. Więc ta pani, Marcin ją po prostu wypunktował w sposób mistrzowski. Powiedziała, no tak, ale ja też jestem tylko tu pracownikiem. Na co Osadowski spokojnie poprawił okulary i mówi, to niech pani realizuje to, co do pani należy. I pięknie chciałem pozdrowić braci talibów.
Niestety, no,
Poczekaj, Marcin, bo zgubię. Pięknie chciałem pozdrowić braci talibów.
kiedy zapytani przez dziennikarza, zagram dziennikarza, no, no ale jak to u was to, a, a ten brak wolności słowa?
Rzecznika, tak, rzecznik prasowy talibów. Tak. Na co rzecznik prasowy talibów powiedział, a to pytanie to sobie proszę skierować w stronę Facebooka.
Dokładnie to samo.
Tak jest. Brawo, bracia talibowie. Przesyłamy wam polskie narodowo-nacjonalistyczne pozdrowienia. Jesteście u siebie w kraju, w wolnym kraju. Róbcie tak, aby afgański interes narodowy na tym korzystał. Bracia, my, polscy nacjonaliści, pozdrawiamy was i gratulujemy wam tak pięknego zwycięstwa. Wasze zwycięstwo jest dla nas nadzieją, że my również odniesiemy zwycięstwo.
Że tą amerykańską hydrę można przegonić.